Jakie ładne niebieskie kwiatki. Ej, te on jest tak niebieski, jak ten like na dole. Lajkuj tutaj, jak najszybciej się da. Możemy się pościgać. Tak, możemy wy- zrobić wyścig na, na łapeczkę w górę. Kto będzie szybszy? Ja dobiegający do tego piasku, czy ty naciskający łapeczkę w górę? Zróbmy szybki wyścig na trzy, dwa, jeden i zaczynamy. Go, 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 go. Ja już jestem, jestem. Zobaczcie, stanąłem sobie na piasku i, i kto był pierwszy? Kto był pierwszy? No, mam nadzieję, że ja. A aczkolwiek napiszcie w komentarzu, może wy byliście. No nie wiem, nie wiem, ale zobaczcie, co my teraz mamy. Mamy tutaj więzienia i to nie takie zwykłe więzienia, bo są tutaj różne postacie, jak sami możecie zobaczyć, może ostatnio nie widzieliście, podejdę do niej. To jest Sonic exe, tak, to jest Sonic exe. Nie wiem, które więzienie będzie straszne, a które miłe. Jest tylko jedno miłe, najbardziej mi się podoba tu właśnie ten Baby Sonic, myślę, że to on będzie miły, aczkolwiek są tutaj też postacie inne, jak różowy Sonic czy żółty Super Sonic, co nie? No mamy tutaj tych postaci do wyboru. Ja, moim zdaniem, wchodzę pierwsze do tego różowego Sonika, który wydaje mi się, no taki najmilszy, bo jest różowy właśnie, więc miejmy nadzieję, że to będzie bardzo dobre więzienie. Yy, idźmy już w tym kierunku, zobaczcie, tu są cztery wejścia, yy, kraty dookoła, ale przejście jest zostawione. U Super Sonika to samo, Baby Sonika też i Exe Sonic także. I wchodzimy tutaj do różowego Sonika, czyli do Amy Rose, która się właśnie tutaj znajduje. Zobaczcie, ja już przechodzę to więzienie, te kraty. Zostawmy świat spokoju i wchodźmy już do więzienia. Te zdjęcie już mi zanika. Wow, jesteśmy w pierwszym więzieniu. Zobaczcie, na początku mamy zaskoczenie, bo jest wylana lawa, mogliśmy w nią wpaść. Dobrze, że się tutaj nie rozpędzałem, zdjęcie mi zniknęło, ale jak przejdę tu, to się pojawia. Ale muszę uważać na lawę i muszę delikatnie to przeskoczyć, więc uważajmy, hop, przeskakujemy, ale bym wpadł, no dużo nie brakowało, co nie? Ale dałem radę i jesteśmy. No, miejmy nadzieję, że tutaj będzie najmilsze więzienie. Ja już wchodzę przez te drzwi, a wy, widzowie, możecie zostawić czerwoną subskrypcję, tak jak moja bluzka właśnie jest taka czerwona, ta subskrypcja także jest czerwona. Jak ją naciśniesz, to zamieni się na szaro, a ja już przechodzę przez te drzwi. Zróbmy to razem. Wy naciśnijcie subskrypcję, a ja otworzę te drzwi na trzy, dwa, jeden i otwieram, otwieram, otwieram i co tu się znajduje? Wow, jaka tu jest przepaść, wow, a co na dole jest? Na dole jest woda, ale jak głęboko. Przecież jakbym tutaj wpadł, to już nie ma innego wyjścia, nie ma powrotu, bym musiał tam cały czas pływać. Ta Amy Rose musiałaby mnie uratować. Widać, że ktoś tutaj próbował pływać, tylko komuś tutaj nie wyszło. Są same szkielety, dwa aż. E, dobra, te szkielety niech sobie tutaj siedzą. Mamy dwa szkielety, zamknijmy może tutaj drzwi. Albo wiecie co, zostawmy je otwarte. Zostawmy otwarte w razie czego, gdybym musiał uciekać, to ucieknę. I przeskoczmy to tutaj, trochę się cykam, wiecie, bo to jest jakby Mała odległość, aczkolwiek można spaść, ale spróbujmy, spróbujmy, hop i pierwszy klocek udany, jeszcze na drugi trzeba doskoczyć. Dam radę czy nie dam rady? Ja myślę, że dam i skaczę, hop i kolejny i jestem. Przeszedłem ten trudny parkour. Mamy tutaj pierwsze pomieszczenie jakieś, zaraz do niego wejdziemy. Zobaczmy, co jest na końcu, bo te postacie chyba się na końcu znajdują, więc zobaczmy. Ej, ale tutaj nie ma jakiego, jako takiego wejścia, ja nie widzę tych wejść. Nie, do góry nie wskoczę, ani tu przez... Tu są drzwi, które można... Tak, można je otworzyć, ale jak tutaj wejść? Ej, tutaj nie ma żadnego, żadnego sposobu wejścia przez te drzwi. Dlaczego ktoś to tak wykombinował, skoro tu i tak nie można wejść? No dobra, no trudno. Skoro jest zamknięte, to musimy wejść do pomieszczenia tego, ale tutaj mamy jeszcze jakieś czaszki. Czaszki nie wiem od czego, ale z rogami nie wygląda to zbyt dobrze. Niby Amy Rose jest, wiecie, różowa, miła, słodka, ale jaka będzie naprawdę? Zobaczmy. Ona chyba w tym pomieszczeniu jest. Otwórzmy, zobaczmy, wejdźmy. I tak, jest, jest to ona, Amy Rose. Wow, dzień dobry pani Sonikowo. Ja tutaj wpadłem tylko tak sobie zobaczyć do pani, do więzienia. Zobaczmy, co ona tutaj ma. Jakiś wielki, ogromny telewizor, chyba jakiś sześćdziesięciopięcio albo y, siedemdziesięciopięciocalowy, jest naprawdę ogromny, bardzo ładny. Ona się cały czas na mnie jakoś dziwnie patrzy. Ciekawe, czy ona jest miła. Wygląda mi na miłą, więc miejmy nadzieję, że trafiłem. W ogóle jest tu jakaś skrzyneczka, jakieś ubrania mamy. Możemy tu zajrzeć? Nie, nie możemy zajrzeć, ale łóżeczko jest. Mogę się przespać, chyba że nie jest miła. No to, nie, to się nie prześpię. Mamy jeszcze skrzyneczkę. Wow, ile tutaj mamy itemów. Ej, ja je wszystkie chyba ubiorę sobie, poprzymierzamy. Zobaczymy, jak w nich będę wyglądał. Mamy tutaj jakieś spodnie, skarpetki, jakąś bluzę sobie weźmiemy. Hełm też jest, też jest hełmu. No naprawdę tutaj dość sporo tego jest. Nawet jakieś mikstury, eliksiry. Nie wiem, do czego one są, zaraz je użyjemy. Mamy jakąś szafę, szafy nie będę brał, bo mnie to nie interesuje, ale mamy tutaj jeszcze jakiś przedmiot. Ta Sonikowa dziwnie się na mnie patrzy, nic mi nie robi, więc chyba dobrze to oznacza, ale zobaczmy, przymierzę sobie i jak ja będę wyglądał. Chyba się nie obrazi, co, że ubieram jej ciuszki. Ej, uderzyła mnie, uderzyła mnie, ale zobaczcie, jak ja wyglądam. Wow, ej, proszę mnie nie bić. Ona chyba nie jest miła, ale poczekajcie, tak, nawala mnie cały czas. Chyba będę musiał stąd uciekać. Zobaczcie, jak ja wyglądam w tym przebraniu. Dobra, pani, pani, ja już pani to oddaję. E, Amy Rose, zostaw mnie w spokoju, ja już e, wszystko oddaję, co miałem. Szybko oddajemy, oddajemy, ściągamy w ogóle te itemy z siebie. Mam je tutaj cztery, ściągnijmy je i włóżmy je z powrotem do skrzynki. Może obraziłaś się za to, że po prostu je wziąłem i ubrałem bez pytania, ale nie, odłożyłem je i dalej mnie bije. Ej, musimy stąd uciec jak najszybciej. Ona chce mnie tutaj załatwić, ona nie jest dobra. Gdzie tu jest jakiś przycisk do teleportowania się? Wiedzie, wiem, że gdzieś są, ale gdzie dokładnie to nie wiem. O, znalazłem, znalazłem, mamy tutaj przycisk. Dobra, naraz, uciekamy stąd jak najszybciej i tak wydostaliśmy się, nacisnąłem to i się wydostaliśmy całym szczęściem.
Jednak Amy Rose okazała się być zła. Nie była tak dobra, jak myślałem. Niby jest różowa, taka słodziutka, milutka, ale jednak nie jest taka dobra. No zobaczmy, może pójdźmy po kolei, co? Wydaje mi się, że Baby Sonic będzie miły, ale wejdźmy do tego żółtego Sonika, bo wiecie, pozory mylą, więc wejdźmy do tego żółtego Sonika, Super Sonika. Do niego wchodzimy teraz. Wszedłem właśnie przez te kraty i wejdźmy przez to zdjęcie, tylko uważajmy, bo może być to samo co u Amy Rose, czyli za zdjęciem jakaś lawa rozlana albo coś tego typu. Powoli, powoli nie. Tutaj niczego nie ma, tylko jakieś drzwi zamknięte na kłódkę. Wow, ej, kłódki w Minecrafcie to ja jeszcze nie widziałem. Mamy również jakiś, jakąś skrzynkę z kodem i tabliczkę. Podejdźmy tutaj, zejdźmy. Czy to nie jest żadna pułapka? Chyba nie. Chyba jest ok. Może on będzie miły. Tylko ciekawe, dlaczego ma takie zabezpieczenia. sześć plus sześć równa się, to znaczy co? Chyba że mam tutaj wpisać sześć plus sześć, no ile to się równa? Wiecie widzowie? Bo ja chyba wiem, chyba wiem, to będzie ze dwanaście, tak, na pewno dwanaście, więc wpiszmy i zobaczmy, czy się otworzy. Otworzyło się i zobaczcie, mamy klucz, uniwersalny klucz do wszystkich zamków, czyli powinniśmy otworzyć sobie ten zamek, oto złoty, w ogóle takiego jeszcze nie widziałem, żeby był w Minecrafcie i udało się, zobaczcie, kliknąłem i się kłódka otworzyła, więc możemy teraz przejść normalnie. Sebuś tutaj trzyma klucz, zadowolony, dumny z siebie. Przełóżmy go sobie do ekwipunku, włóżmy i wchodzimy już przez drzwi. Zobaczymy, czy ten Sonic będzie normalny. E, mamy jakieś pomieszczenie u góry oraz jest pomieszczenie na końcu. Nie wiem, do którego wejść. Iść do końcowego pomieszczenia. U Amy Rose byłem na końcu, to może wejdźmy teraz tutaj normalnie do góry. Zobaczmy, jak u góry mamy parkour, do, coś do skakania i tutaj rozlaną przeszkodę, coś zielonego. Po tym chyba kręci się w głowie, jeżeli dobrze pamiętam w ogóle. To jest taki roztwór, do którego się wchodzi i się kręci bardzo mocno w głowie, więc lepiej do niego nie, nie wejdźmy. Uważajmy, podskakujmy sobie do góry. Też spaść bym nie chciał, bo jest dość wysoko. I hop, ostatnie, dobra, jestem. W tym pokoju na pewno tej postaci nie ma Super Sonika. Patrzymy, rozglądamy się na łóżko, pod łóżkę może się schował, a w szafkach co on ma? W szafkach, szafki są wszystkie puste. O, dziwne, dziwna sprawa. Dlaczego on wszystkie szafki ma puste? Mamy tutaj jeszcze jakiś, jakiś stary w ogóle telewizorek z jakimś, nie wiem, e, chyba dekoderem albo czymś takim, jakieś książeczki położone, poukładane. No takie zwykły pokoik, wiecie, mieszkalny z łóżkiem. Normalnie sobie pewnie tutaj śpi. Zobaczmy, jeszcze skrzynka jest. I co my tutaj mamy? Ile my mamy złota? Wow! I jaki on jest bogaty. No bo tak, to jest złoty Sonic, czyli on ma bogactwo. Weźmy sobie może parę sztabek, to nie podpadnie, co? I tutaj coś jeszcze jest. Mleczowa żółć. Mleczowa żółć, a do czego mi to? Nie wiem, ale w sumie cztery sztuki to sobie wezmę.
Wszystkie sztabki bym wziął, ale ten Sonic może się obrazić, a co jeżeli jest on dobry i nie chce mi nic zrobić, to może nie będę go tak e, brał, wiecie, dużo od, od niego. Weźmy sobie te trzy sztabki i ten mleczne żółć, cztery sztuki, to też mi się może do czegoś przydać. Tutaj mamy też ala takiego małego parkura, którego trzeba przeskoczyć, skoczyć najpierw na ten tutaj bloczek i wtedy przeskoczyć trochę dalej. Tutaj mamy jeden bloczek, więc skoczmy u powoli i teraz uwaga, uwaga, przeskoczyłem. Ej, ktoś chyba próbował tutaj przeskoczyć i skończył właśnie w taki sposób z kościami. Tutaj też jest drugie z kości są. No najwyraźniej im się nie udało, jak widać mi się udało. Zobaczymy, czy on będzie groźny, czy nie. No wejdźmy tutaj powolutku, powolutku i halo, halo, dzień dobry. I jest, tak właśnie, Super Sonic sobie stoi tutaj z rozłożonymi rękoma. Dzień dobry, witam, ja jestem Sebek, jest pan dobry, czy nie? Zobaczmy, w ogóle nie rusza mnie, więc chyba jest ok. Mamy tutaj jeszcze jakieś szafeczki, które są również na kłódkę, ale jak ja otworzyłem, to nic w nich w środku nie ma, chyba że potrzebny jest do tego klucz, który posiadam tutaj, bo on jest uniwersalny, taki możemy te szafeczki otworzyć i zobaczyć, czy na, aby na pewno nic w nich nie ma. Nie, nie ma, on wszystko ma pochowane. Złoto, które miał, to miał u góry w pokoju. Tak w ogóle, e, Soniku, to wziąłem sobie trzy sztabki złota, nie wiem, czy się obrazisz, a my zobaczmy sobie jeszcze, w ty, tutaj ma szafki, zobaczmy w tych szafkach, czy coś jest. Nie, nic nie widzę. U góry w ogóle jest jakaś taka, e, do czego to jest? Chyba do złota czy do srebra wkładania, ale nie wiem, nie, nie będę się patrzył. E, czy ty, Soniku, jesteś dobry? Czy ty mnie nie będziesz nic bił? W ogóle przejdźmy sobie, zobaczmy, czy coś jeszcze jest. Nie, nic nie ma. E, on chyba okazał się dobry. On mnie nie rusza ani nic. No super sprawa. Ej, Soniku, czy my zostaniemy przyjaciółmi? Kolegami? No super, cieszyłbym się, jakbym miał Super Sonika jako kolegę. To, to jest moje marzenie. Chyba mnie lubi, bo nic mi nie robi. No to super. Jesteśmy... Ej, nie, nie, jednak mnie zaatakował. Dlaczego? Mieliśmy zostać kolegami. Proszę mnie nie bić, jak gdzie ty masz guzik teleportujący? Ja nie chcę tutaj być z tobą. Ja chcę uciekać jak najszybciej. Ja nie chcę tu z nim być. Gdzie on ma ten guzik? Nigdzie nie widzę. I ej, tutaj jest guzik skryty. On do mnie biegnie. Dobra, teleportujemy się szybko. Naciskaj, naciskaj, Sebek, bo cię zniszczy. I tak udało się, zobaczcie. Zabrał mi aż trzy serduszka. Co by było, jeżeli zostałbym dłużej? I w ogóle zostały mi dwie postacie ostatnie. Nie wiem, teraz się... Mam dylemat, czy wejść tutaj do Sonika Exe, który najprawdopodobniej jest straszny, a Baby Sonic będzie dobry. Jest w tym więzieniu. Nie wiem, do którego najpierw wejść. Chyba wejdę do Babyusia, długo go nie widziałem. Mam nadzieję, że go spotkam i będzie on dla mnie dobry. Jestem przed jego zdjęciem, wchodźmy, a zarazem uważajmy też, bo tutaj też także może być coś rozlane.
Wchodzimy i mamy samą wodę. Ej, nie mamy tutaj nic innego, ani lawę, ani tego zielonego roztworu. Tutaj normalnie można pływać. Zobaczcie, sobie pływam, chodzę sobie po wodzie, ona mnie nie bije, ani nic z tych rzeczy. Tam mamy jakieś pomieszczenie pierwsze, więc idźmy do niego, biegnijmy, zobaczmy, co w tym pomieszczeniu jest. Miejmy nadzieję, że Baby Sonic i będę z nim żył jak... E, tu jest puste pomieszczenie. E, tu jest jakaś chyba pułapka? Nie, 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 dobra. Baby Sonic przecież by pułapki nie zrobił. Okej, wyszedłem z tego pomieszczenia, w tym pomieszczeniu nic nie było, mamy tylko kraty, jakby zamknięcie, jakaś, jakaś taka klatka zamknięta i ostatnie pomieszczenie jest na końcu, więc czym prędzej szybko idźmy do Babysia, zobaczmy, czy on jest dobry, czy on jest dobry, jak myślicie? Ja wchodzę do niego, halo, dzień dobry Baby Sonicu! I mamy tutaj stojącego Baby Sonica, skaczącego, cieszącego się, chyba to jest ta postać, właśnie wszedłem do niego. Cześć Baby Sonicu, co ty tutaj masz? Ile ty masz tutaj złota? Wow, ej, ja sobie pożyczę jedno, wezmę ze sobą. E, nie, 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 nie bij mnie, ja tylko sobie zabieram, zabieram sobie, e, tobie nie jest potrzebne, ty, o właśnie, jeszcze masz tutaj pochowane tego złota. On mnie w ogóle uderzał, ale nie, chyba jest dobry, tylko wkurzył się, że zabrałem mu parę sztabek złota. Tutaj również masz sztabki złota, zobaczcie, jacy oni są wszyscy bogaci. Nawet jakieś lalki mam, możemy sobie wziąć i perkusję, ej, możemy mu tutaj położyć, ciekawe, czy się ze złości. Zobaczmy, połóżmy tą perkusję i cyk, możemy sobie zagrać Baby Sonicu. Nie zdenerwował się, nie uderza mnie, więc chyba jest ok. Spróbujmy usiąść na to i coś mu tutaj zagrać. Bum, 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 bum. I jak ci się podoba, Baby Sonicu, mój rock and roll grający tutaj na tych bębnach oto? Podoba ci się, czy nie się nie podoba? Nie podoba mu się, to nie, nie świadczy o tobie dobrze, nie świadczy o tobie dobrze, ale Baby Sonicu, czy ty jesteś tą osobą i my zostaniemy kolegami? Zostałeś mi jako przedostatni, mam nadzieję, że z tobą akurat się zakoleguję, zakumpluję i będziemy przyjaciółmi. Czy to jesteś ty, Baby Sonicu? Tak czy nie? Nie jesteś ty, ale przecież ty mi nic nie robisz, nie dotykasz mnie, ani nic takiego, nie uderzasz mnie, więc myślę, że jesteś dobry, Baby Sonicu. Ej, on mnie zaczął uderzać. No nie, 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 Baby Sonicu, ja się miałem z tobą zakolegować, ja będę twoim wujkiem, nic mi nie rób. Zobaczcie, on mnie też uderza, no ja go nie będę tutaj pchał. Dobra, Baby Sonicu, jednak okazałeś się zły, więc wychodzę stąd szybko, naciskajmy to jak najszybciej. Ej, nie mogę tego wcisnąć, on mnie pcha cały czas i udało się, udało się, wyszedłem od niego. Jednak Baby Sonic okazał się zły, Super Sonic też był zły oraz różowy Sonic też był zły. Dlaczego Amy Rose była zła? Nie wiem. Dlaczego Super Sonic był zły? Nie wiem. Baby Sonic też był zły. A jaki będzie Sonic Exe? Czy on będzie moim kolegą? Czy zaprzyjaźni się ze mną? Wejdźmy i to sprawdźmy czym prędzej. Jestem już przed jego zdjęciem i wchodźmy do środka. Wow, jaki tu jest długi tunel, zobaczcie sami. Musimy tutaj przejść i uważać na różnego rodzaju pułapki. Czy tutaj aby na pewno niczego nie ma? Wszedłem, wow, on ma największe więzienie. Zobaczcie, jak to wygląda. Nikt takiego nie miał więzienia, tylko ten Sonic Exe. Już widzę z daleka jakieś pomieszczenie I pełno kości. Oni nie skończyli zbyt dobrze, by, będąc tutaj, ale miejmy nadzieję, że to on jedyny, jako jedyny z tej czwórki będzie tym jedynym, który będzie dobry. Wszedłem już do tego pokoiku jego i co on tutaj ma? Kuchnię jakąś, całą zrobione, szafki na klucz, nie będę mu tutaj zaglądał do tych szafek. Mo, mam nadzieję, że to on zostanie moim przyjacielem dzisiaj, więc nie zaglądajmy do tych właśnie szafek. Wyjdźmy stąd i poszukajmy go. Gdzie on tutaj może być? Myślę, że myślę, że gdzie on by mógł tutaj być? Nie wiem, chyba trzeba pokonać ten parkour. Czy damy radę jakoś inaczej przejść? Nie, tu jest dość duża ściana, więc trzeba skakać po parkurze, a że jest wysoko, to musimy uważać, więc wskakujmy już na pierwszą belkę. Uj, nie doskoczyłem na drugą nawet, no ja tego nie widzę. I teraz mamy trochę oddaloną, skoczmy, skoczmy i no nie udało się, ej, muszę jeszcze raz to powtórzyć. Teraz dam radę, zobaczycie, teraz dam radę na sto procent, no i nie dałem rady, no nie, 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 ostatnia próba do trzech razy sztuka, spróbujmy i tak udało się, udało się, skoczymy, skoczymy jeszcze kawałek i jeszcze daliśmy radę, zobaczcie, przeskoczyliśmy to, wow, teraz równie dobrze mógłbym zeskoczyć, tam jest chyba jego pomieszczenie, idźmy do niego, ale z takiej wysokości nie będę skakał, tylko zejdę sobie na spokojnie niżej, chciałem zejść na spokojnie, ale no niestety nie udało się, więc no nie jestem zbyt dobry z tych parkurów. Chodźmy do tego jego pomieszczenia, zobaczmy, gdzie on tutaj ma wejście. Z tej strony nie, to jest jakiś taki kantorek, budyneczek, chyba tu jest, tak, tu, tu, tutaj są drzwi, więc wchodzimy, widzowie. Jeszcze przed wejściem, jeżeli nie wcisnęliście subskrypcji, to teraz macie okazję. Ja wcisnę drzwi, a wy wciśnijcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby was nie ominęły żadne odcineczki. I otwieramy drzwi. Halo, halo, czy ktoś tutaj jest? I jest, jaki on jest straszny, wow, ale ma czarne oczy. Zobaczcie, no chyba nie będzie moim przyjacielem, ale wejdźmy i to sprawdźmy. Dzień dobry, panie Soniku. Czy ja tutaj przeszkadzam? Widzę, że ma pan pa dużo złota i srebra tutaj w sztabkach położonych. Czy, czy mogę sobie wziąć jedno? Soniku? Tak, kiwa, że tak. Wow, ej, to on może się okazać moim przyjacielem. Zobaczcie, w ogóle sobie wziąłem teraz złoto, nic mi nie zrobił, ma tutaj jakieś skrzynki, a mogę zajrzeć sobie tutaj do, do tych właśnie... Tak? Mogę? Kiwa, że tak, no to zaglądamy sobie, zobaczymy do tych właśnie szafeczek, ale w tych szafeczkach nic nie było ciekawego, więc może dlatego mi kazał. On ma równie dobrze taki duży telewizor, również jakąś skrzyneczkę, a mogę sobie do skrzyneczki zobaczyć, co tutaj masz? Tak, ej, on chyba zostanie moim przyjacielem. Mamy tutaj jakieś czerwone rzeczy, znaczy czerwone ubranie, pi- Pizzermana chyba, że przebrany za pizzę, no znaczy ten, co roznosi pizzę, to oni właśnie się tak ubierają. Mamy również nóż chyba do krojenia pizzy i mamy pizzę samą w sobie oraz plecaczek niebieski. W ogóle zobaczmy, przymierzmy sobie ciuszki i jak ja będę wyglądał? Będę wyglądał jak pizzerman, czyli taka osoba, która nosi pizzę. Zobaczcie, dało mi jakiś efekt, szybkość nawet. Jak ja wyglądam w tym? Mam normalnie czerwono, elegancko wyglądamy, super. I wiecie co? Jest tutaj duży telewizor. Ten Sonic exe okazał się być dobrym jako jedyny, a spostrzegałem go jako ostatniego, że będzie najgorszy, a okazał się bardzo dobry i zostaniemy przyjaciółmi chyba, Soniku, co? Co ty na to powiesz? Zostaniemy przyjaciółmi? Kiwa, że tak, ale super, cieszę się, udało się jako czwarty, jako czwarty, no ale cóż, ważne, że się udało. Widzowie, teraz wy możecie wejść na mój drugi kanał, który wam się wyświetla, o tutaj właśnie, wejdźcie, zasubskrybujcie, zobaczcie, co nagrywam, również możecie wbić na mojego Instagrama, który wam się wyświetla po lewej stronie, wbijcie, tam też możecie mnie zaobserwować, zobaczyć, co ja dodaję za filmiki, bo ten odcineczek już się kończy, co nie, Soniku? Kończy się czy nie? Na trzy, dwa, jeden i już!